Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mass Effect 2, edycja legendarna.
Nie ma dla pana żadnych wiadomości.
Jak widzicie, jesteśmy oczywiście na Normandii i między odcinkami zeskanowałem bodajże 3 nowe układy. Mianowicie zeskanowałem sobie ławicę węża, zeskanowałem sobie tą lokację, gdzie jest Omega do końca i chyba odległą krawędź, tam gdzie mieliśmy wizytę z flotą Quarian. Słuchajcie, mamy wystarczająco, żeby ulepszyć sobie Normandię, w związku z tym z tego bardzo chętnie skorzystam i zinwestuję oczywiście w ulepszenia. W odcinku poprzednim już o tym nie wspominałem, ale udało nam się nabyć nową broń ciężką na Omece, która jest wyrzutnią czarnych dziur, z której sobie skorzystamy w najbliższej misji lojalnościowej, a póki co chciałbym tutaj również zająć się ulepszeniami broni oraz pancerza, tak? Tutaj, jak widzicie, założyłem, że ulepszenia będę robić z wami na YouTubie, ale eksploracja oczywiście też będzie pozostawiona mi do wykonania między odcinkami, po prostu żeby was nie zanudzać, także myślę, że jest to nawet w porządku i sensowny system. Też dajcie znać w komentarzu, czy wolicie, gdy te planety odkrywam sobie samemu, czy chcielibyście to zobaczyć mimo wszystko na odcinku. Komentarze są wasze. I tutaj jeszcze kontynuuję oczywiście ulepszenia, to co mogę ulepszyć, oczywiście ulepszę, ponieważ mówię, to nam tylko ułatwi robotę, jeżeli chodzi o kolejne konfrontacje z przeciwnikami słabszymi, silniejszymi, ale jednak lepiej mieć niż się prosić, tak? I po prostu to będzie chyba najlepsza opcja. Też spoko jest to, że nie musimy później tego nigdzie wkładać, w sensie tych ulepszeń w osobnym stanowisku, żeby one były zaimplementowane, tylko od razu tutaj już wszystko mamy gotowe, tak trochę na leniuszka, ale jednak. Dobra, to jeszcze ulepszenia pancerza są konieczne. I też słuchajcie, najpewniej mamy ulepszoną już w pełni Normandię. Ja to sobie zweryfikuję jeszcze z wami oczywiście, ponieważ tutaj chciałbym, żeby to tak było na uczciwie robione tak, żebyście widzieli, że faktycznie tutaj to, co zrobiłem między odcinkami, to miało miejsce i to rzeczywiście tak też się odbywało. Ulepszenia zbadaj. Tarcze wielordzeniowe to jedno, drugie, trzecie, ale co to wszystko? Nie, tu można to sobie przewinąć. No dobra, trochę tego jest. I nas interesuje Normandia. Ma być 7 elementów. Pierwsze. Następnie mamy drugie.
Mamy za momencik trzecie, proszę bardzo. Teraz będzie czwarte, piąte i szóste. Brakuje jeszcze jednego, słuchajcie, ale tutaj widzę z kolei, że terminal badawczy na ulepszenie statku pozostaje pusty. Tutaj też jest podpowiedź, że to będzie dzięki rozmów z członkami załogi. W związku z tym tutaj no, ja będę musiał jeszcze w odpowiednim momencie sobie to wszystko zweryfikować. A tymczasem plan na odcinek ten jest następujący, mianowicie zajmiemy się misją lojalnościową dla Jack w końcu. Znaczy, no co jak co, prosiła się już jakiś czas temu o to, żeby jej pomóc, żeby się tym zająć. Więc jak najbardziej to oczywiście zrobię. Nie mam z tym najmniejszego problemu. Ale jeszcze szybka wizyta na stacji paliw. Kupię sobie sondy i paliwo. Po prostu będę mieć już z głowy, a to podwójne stanowisko z sondami bardzo mi ułatwi między odcinkami Explore. Oczywiście też udało mi się tutaj odkryć bodajże jedną nową misję. Nie, wybaczcie, dwie nowe misje udało mi się odkryć poboczne podczas eksploracji, więc nimi również się zajmiemy we właściwym momencie. Tutaj już od razu powiedzmy sobie wprost, dopóki nie będzie gotowa cała reszta, dopóki to mapka nie będzie czysta, ja się nie podejmuję misji zdobywania modułu żniwiarza, ponieważ to ma swoje negatywne konsekwencje. I jakie to są konsekwencje, oczywiście dowiecie się w swoim czasie, ponieważ bym trochę musiał siłą rzeczy wejść na spoilery fabularne, a tego naprawdę nie chcę robić przed czasem. Dobrze, zmieńmy kubraczek naszej egzekutorce. No i Jack jest ostatnią osobą nielojalną. Świetnie. Skoro zmieniliśmy kubrak Samarze, to może też ją weźmy przy okazji. Dwóch biotyków, nowe możliwości taktyczne. Czemu nie? Weź sobie to spustoszenie, Samara. I mamy czarną, Boże, ciarną chciałem powiedzieć. Dobra, lecimy.
Już zapomniałam, jak bardzo nienawidzę tego miejsca. Widzisz lądowisko? Musi być na dachu, bo inaczej zarosłoby w ciągu kilku godzin.
Shepard, wszędzie wyłapujemy sygnały cieplne. Poza waszą strefą lądowania.
Coś zakłóca pracę czujników.
To był tajny ośrodek badawczy Cerberusa.
Ta, jak oni już coś budują, to solidnie. Dupki. Powrót tutaj był błędem, Shepard.
Kiedy zaczynamy misję, to doprowadzamy ją do końca.
Tak, dobra. Zejdźmy na ziemię.
No dobrze, tym razem mamy raczej deszczową scenerię, ale też nie oszukujmy się, Cerberus rzeczywiście buduje te bazy solidne. To jest taki trochę kontrast w porównaniu do Amerykanów, ponieważ Amerykanie często gęsto mają do siebie to, że budują domy, szczególnie wewnątrz, z bardzo delikatnych, kruchych materiałów.
Chodźmy tam wreszcie i podłóżmy bombę w mojej celi. Chcę patrzeć, jak to miejsce płonie. Nigdy nie widziałam tego pokoju. Chyba przywozili nas dzieci w tych kontenerach. Były zmarnowane i głodne, ale żyły.
Dobra, jak tutaj mogę się poruszać sensownie?
Zazwyczaj.
Dobra, jest terminal.
To jest niewiarygodne.
Więc trochę pieniążka będzie. Oczywiście to się przyda. Aczkolwiek mam nadzieję, że to pójdzie sprawnie. Poszło bardzo ładnie. Kredyty wzięte, można ruszać dalej. Ważną tutaj oczywiście czynnością w Mass Effectie jest ulepszanie
Człowiek iluzja znowu zażądał raportów operacyjnych.
Sheparda oraz załogi.
Robi się podejrzliwy.
W związku z tym lepiej to robić.
Ten ośrodek wymknął się chyba spod kontroli.
Zwróćcie uwagę, że skoro to jest tajna baza, to gra szybko ma zarosnąć, tak?
Nie powiedział, co ukrywali przed człowiekiem iluzją.
Bo jeżeli wszystko szybko rośnie, można wywnioskować, no to dlaczego lądowisko nie zarosło?
Pamiętam, jak uciekłam do tego pokoju. I jak tu walczyłam. Przez pęknięcia w suficie widziałam światło dzienne.
Skoro tak wszystko szybko rośnie, no to...
Pomiędzy mną a wolnością był tylko jeden półżywy strażnik. Błagał, żebym darowała mu życie.
To, co lubię w tej misji, to jest to, że Jack opowiada o swojej przeszłości podczas naszej wizyty tutaj, tak? Słyszymy jej nawiązania, słyszymy jej aluzje odnośnie poszczególnych pomieszczeń. To jest naprawdę bardzo spoko. Taka narracja zawsze dodaje klimatu lokacji. Tak trochę czuć można atmosferę grozy lekkiej, ale oczywiście to nie są horrory typu Paper Dolls czy inny Outlast, więc nie mamy o co się martwić oczywiście. Dobra. Weźmy takich, przywitajmy. No i proszę, ładna odejdzie na tych arenach. W sumie jak to są dzikie psy, to można było się spodziewać tego, że raczej tutaj no mogą się pojawić. Jest to plama krwi, jeszcze chcę ją zobaczyć. Mamy.
To wygląda jak arena.
Zgadza się. Organizowali tu walki. Wystawiali mnie przeciwko innym dzieciakom. Uwielbiałam to. Jedyne chwile, które spędzałam poza celą.
Ruszajmy.
O tak.
To jest też taki motyw zastosowany oczywiście do zliczenia z przeszłością. Jack musi stawić czoła tym traumatycznym, często gęsto wspomnieniom, ale jednak no to już jest jej część, ona tego się nie może wyrzec za bardzo.
Funkcjonariusz ochrony Zemgl, ośrodek Teldin. Obiekty wydostały się z cel. Niszczą wszystko dookoła. Obiekt Zero próbuje się uwolnić. Proszę o zgodę na likwidację. Powtarzam, proszę o zgodę na likwidację.
Potrzebujemy tylko Jack. Inne obiekty są zbędne. Ona musi przeżyć.
Przyjąłem. Rozpoczynam.
To było inaczej. Uciekłam, kiedy zniknęli moi strażnicy. To ja wznieciłam bunt.
Może zdarzyło się coś, czego nie widziałaś.
Zaatakowały mnie inne dzieciaki. Zaatakowali mnie strażnicy. Zaatakowały mnie systemy automatyczne. Coś takiego trudno jest błędnie zinterpretować.
No tak, ciężko jest odpowiedzieć Jack, skoro wszystko się rzuciło na nią, no to najwyraźniej ona została uznana za
To miejsce powinno być puste. Kto do kurwy zastrzelił tego barana?
winowajczynię.
Jest jeszcze ciepły.
O, Jack, ewidentnie nie jesteśmy tutaj sami. Mam tu gdzieś drzwi doschylane? Nie, tutaj jest Wi-Fi. Kółko, drzwi, kółko. Bateryjka musi być tutaj. Nie wiem, czy tak trudniej mi się dzisiaj hakuje. Z czego to wynika, nie mam pojęcia niestety, ale to nie są oczywiście takie przeszkody, które nie byłyby do złamania, które byłyby ponad naszą siłę, tak? To wszystko, co twórcy nam na to zostawiają, możemy bez większego problemu załatwić. Krwawa horda. Dobra, niech on na nim ciśnie. Albo i nie. Dobra, a zróbmy falę może z odkształceniem.
Zniszczę was!
Podziałać podziałało, jednakże
Odbieram ci życie.
trochę mnie smuci to, że tutaj nie możemy sobie na czas zrobić poszczególnych kombinacji.
Cel tobą jak zabawką!
Mimo wszystko powinniśmy być w stanie tutaj tym się fajnie zająć. A nie jesteśmy, dobra. Może tak. Nie wiem, mam wrażenie, że tutaj musimy te kombinacje zastosować idealnie, tak?
Leć, szmato!
Że to musi dolecieć wszystko celu w idealnej synchronizacji, tak?
Jeden cel z głowy.
Być może to się interpretuje, ale takie jest moje odczucie.
Leć, szmato!
Odbieram ci życie.
Tamten niech sobie lata. Tak, kolejny spadł.
Uwaga!
No proszę. Spokojnie, zrobimy to trochę inaczej. To jest opozycja. Chyba za bardzo chcę to zwalić biotyką bez użycia niczego innego. To może być błędne, ale najwyżej się to wczyta i powinno być wszystko spoko. I teraz tak, dlaczego nowe kombinacje nie wchodzą? Tak, spustoszenie jest nową umiejętnością, więc no
To, czego potrzebowali kostnicy.
nie powinno to być
To był mały ośrodek.
Obawiam się, że inne dzieci umierały tu jedno za drugim, ale nawet wtedy były częścią eksperymentu.
niewykonalne.
Bzdura. To ja tu miałam najgorzej, a ja przeżyłam.
O, czy jesteś pewna, Jack? Też właśnie pytanie do was w komentarzu, co myślicie o pozycji Jack i sytuacji, którą miała. To nie miałem szansy, żeby tego zhakować. Zobaczcie. Tu jest po prostu blokada. To jest, no, błąd hakowania nie z mojej winy. Nie dało rady tego ominąć, niestety. Także tutaj, no trudno, wybaczcie, to się nie powinno było zdarzyć i w ogóle. Ale myślę, że niedoróbka również się twórcom wymknęła, tak? I szczerze mówiąc, raczej nie będę się takie pojedyncze błędy czepiać. Oczywiście nie powinno być w remasterze, ale umówmy się, Mass Effect jest dość sporą produkcją.
Dziwnie jest znowu się tu znaleźć. Czuję się wkurzona. Jestem niebezpieczną suką, ale jestem też znowu małą dziewczynką. Kurwa, ale to pokręcone.
No dawaj, dawaj, Jack.
Chodźmy podłożyć tę bombę.
W sensie Mass Effect jest dużą produkcją, to chodziło mi o to, że ten świat jest stosunkowo złożony,
Cele! Tobą jak zabawką!
więc coś mogło to po prostu się twórcom wymknąć. Ale mimo wszystko tutaj waga poszczególnych tytułów to jest około 10, max 20 giga, w związku z tym w tej treści też nie ma nie wiadomo jak dużo do naprawy. Tak, puśćmy.
Zniszczę was! Nie.
Ślicznie. Znowu Falan, przygwożdżenie.
Jednego mniej!
No i proszę, naprawdę biotycy sami świetnie sobie dają radę.
Trzymali w tym miejscu dzieci?
Najwyraźniej.
Nie powiem, no raczej litości nie mieli, tak? I kurczę, no. Znaczy teraz ciężko się dziwić Jack, że jest jaka jest.
To lustro jednostronne? Moja cela jest po drugiej stronie. Widziałam z niej resztę dzieci.
No Jack to już blisko.
Godzinami na nie wrzeszczałam. A one zawsze mnie ignorowały.
No cóż. Teraz się dowiemy dlaczego. Tutaj przejdźmy.
Musiałam tędy przejść, kiedy uciekłam, ale nic z tego nie pamiętam. To złe miejsce.
Wesołe krzesełko. No, i takie warunki w miejscu dla dzieci, no raczej mimo wszystko niezależnie od motywów Cerberusa są słabe.
Zapis 1054, Ośrodek Badawczy Teltin. Wyniki ostatniej iteracji Pergnim są mierne. Obiekty 1, 4 i 6 zmarły. Te, które przeżyły, nie wykazują żadnych zmian biotycznych. Obniżyliśmy temperatury ciała pozostałych obiektów, ale nie wywołało to żadnych korzystnych biotycznie reakcji. Wystąpił natomiast efekt uboczny. Wszystkie obiekty zmarły. Więc nie będziemy próbować na zero. Mam nadzieję, że utrzymamy stały dopływ obiektów o potencjale biotycznym. Szybko je zużywamy.
To nie w porządku. Eksperymentowali na innych dzieciach, żebym ja była bezpieczna?
Tak trochę zawsze było, słuchajcie, jak recykling, nie?
Nic nie poradzisz na to, co zrobili innym.
Nie rozumiesz, Shepard. Przeżyłam tutaj, bo byłam twardsza od pozostałych. Właśnie taka jestem.
Wyjdziesz z tego twardsza, silniejsza.
Dobra, a co ty mi dasz, przyjacielu mój drogi? Rozczarowanie czy może sympatyczną nagrodę? I dobra, jeszcze jeden segment muszę znaleźć. I chyba jest. Świetnie.
A co to takiego?
Podbiotyków, jak najbardziej to przygarnę. Jestem bardzo mocno na tak. Dobra, jest cutscenka.
Ej, Ares, tu Kurek. Tak, mamy tu intruzów. Jeśli mamy ich zabić, musimy pogadać o cenie. Obiecałeś górę łupów, ale tutaj nic nie ma. Dobra, sprzątniemy ich. A potem cię odwiedzę i porozmawiamy o łupach.
Co tu robisz?
Najpierw was zabijemy, a potem się zobaczy. Zabij!
No, świetnie.
To rozkaz.
Dobra, niech strzelają. Przetestujemy sobie ten miotacz czarnych dziur może.
Trafienie!
No.
Rzucić ogień. Formować szyk.
Nie powiem co jak chce, ale potrafi to uderzyć. Pytanie, czy gościu miał barierę biotyczną jeszcze, czy nie.
Wszystkim dam radę.
Ale myślę, że i tak i tak tracił dużo żyćka. O.
Przycisnąć.
Zapraszam do Spiderela. To było nieoczekiwane.
I odgłos.
Takie, kurczę, no ciekawe spotkanie, nie? O! Koledzy nowi. Przywitam się. Ja tak nie koledzy.
Nic mnie nie zatrzyma!
Dobra, trochę to się ładuje. Ale warto to ładować. Tyle czasu. Zabierz sobie tą maszynówkę.
Wszystkim dam radę!
Kurek chyba już został zakręcony. No nie, jeszcze dycha. Widzicie go. Dziadyga jeden. Dobra, przyciągnięcie. Może tak. A i to sobie to policzyło. Na jakieś jaja chyba.
Kroganin naciera.
Dobra, Kroganin padł. Kolejny.
Pozostała już tylko moja dawna cela.
Dobra.
Kimkolwiek jest Aresh, jest właśnie tam. I tak chcę tam podłożyć bombę.
Jest może coś do zebrania?
Równie dobrze mogę to zrobić na jego zwłokach.
Coś ładnego, czy niekoniecznie? Zobaczmy. I oczywiście zaś się majtniemy do Jack. W sensie do jej celi. Kolejne 3000, jak najbardziej. Drzwi, bateria, bateria. Kółko, kółko. Drzwi i to będzie Wi-Fi. Jak to mówiłem jakiś czas temu, w podstawce był jeszcze piąty symbol, taki Y mianowicie. I wtedy było hakowanie na 5 elementach. Czemu to nie mam pojęcia, ale myślę, że to by nie była jakaś duża różnica.
Wyjdź. Wiemy, że tu jesteś.
Kim jesteś?
Nazywam się Aresh, a wy włamaliście się do mojego domu. Znam cię, obiekcie Zero. Minęło tyle lat. Myślałem, że tylko ja przeżyłem.
Mam na imię Jack. Skąd mnie znasz do cholery?
Wszyscy znaliśmy twoją twarz, Jack. Wyprawiali z nami potworne rzeczy po to, żeby ich eksperymenty nie zabiły ciebie. Ty byłaś pytaniem, a ja wciąż szukam odpowiedzi.
Chyba nie tylko ciebie przywiodły tu wspomnienia, Jack.
Próbowałem o tym zapomnieć, ale takie miejsce Nie zapomina ciebie. Idzie za tobą. Zatrudniłem tych najemników i wróciłem tu prawie rok słoneczny temu. Powoli odbudowujemy to miejsce. Dowiem się, co odkryli. Jak wyzwolić w ludziach prawdziwy biotyczny potencjał. Ponownie otwieram ośrodek na Teltin. Będzie tu pięknie.
No ci gości pogrzało.
Ja chciałam to rozwalić. On próbuje usprawiedliwić to, co się tu działo, wykorzystując to miejsce.
Możemy wysadzić to miejsce, ale nadal pozostaje pytanie, co będzie z nim. Co mamy zrobić z drugą tobą?
To proste.
Zostawcie mnie tutaj. Tu jest moje miejsce.
Pieprzyć to.
Jack, on jest uwięziony we własnej przeszłości. Ty musisz wyrwać się ze swojej.
On chce z powrotem otworzyć to miejsce. Musi zginąć!
On zwariował, nigdy mu się nie uda wskrzesić tego ośrodka. Daj temu spokój. Twoja przeszłość nie musi mieć nad tobą władzy.
Kurwa! Wynoś się stąd! Ale już! Nie warto go ścigać. Całej reszty też nie.
Jeśli to już wszystko, to podłóżmy tę bombę i zabierajmy się stąd.
Ten pokój był całym moim dzieciństwem. Daj mi chwilę, chcę się tu rozejrzeć.
Nie krępuj się.
Nic się nie zmieniło, ale wszystko jest inne.
A, proszę, czy to wszystko zostało wyjaśnione bardzo ładnie. Ale mimo wszystko, sam mocno myślałem, żeby gościa nie zabić, ale uznałem, że jednak nie.
Używałam tego stołu do wszystkiego. Był moim najlepszym przyjacielem. Kuliłam się pod nim, żeby płakać. Byłam żałosna.
Wiesz co, jak chcę się przyznać, że Jack miał no przedepaną przeszłość, niestety.
Czasem mi się śni, że znowu leżę w tym łóżku i że znowu mnie torturują. Owijałam prześcieradło wokół nadgarstków i próbowałam je oderwać. Nie chcę już więcej tu wracać.
No nie wrócisz, Jack, spoko. Przecież to zniszczymy, tak?
Myślałam, że tamten pokój to reszta świata. Waliłam i wrzeszczałam. <laughs> Na nic się to nie zdało.
I tu jest chyba jeszcze jedno miejsce poza pokojem. Mhm. Tak, tutaj.
Widzisz te ślady na ścianie? To tutaj po raz pierwszy zabiłam człowieka. Jeden ze strażników próbował mnie powstrzymać. Ale to ja powstrzymałam jego. Dobra, koniec tego mazgajstwa. Rozwalmy to wszystko w cholerę.
O dobrze, udało się, mamy póki co cały oddział lojalny, ale słuchajcie, jest jeszcze miejsce dla jednego rekruta.
Małą sprzeczkę. Możesz ją załagodzić, zanim wyrwą dziurę w grodzi?
Zajmę się tym.
Tylko zrób zdjęcia.
Dotknij mnie, a rozsmaruję cię po ścianach, suko!
Dosyć! Przestańcie, obie!
Ta pomponiara nie chce przyznać, że to, co mi zrobił Cerberus, było złe.
To nie Cerberus, nie sądzę. Ale zdecydowanie byłaś jedną wielką pomyłką.
Pierdol się. Nie masz pojęcia, przez co przeszłam. Może czas, żebyś się dowiedziała na własnej skórze.
I zobaczcie, to mamy wybór kluczowy. Gdybyśmy nie mieli dość punktów idealisty bądź renegata, opcje po lewej stronie byłyby wyszarzone. To oznacza, że musielibyśmy wybrać albo Mirandę, albo Jack i w efekcie stracilibyśmy lojalność jednej z nich. Nie mam pojęcia, ile dokładnie potrzebuję pasków idealisty renegata, dlatego zawsze odkładałem te misje lojalnościowe albo na sam koniec jako dwie ostatnie, albo podobnie tutaj Miranda była jedną z pierwszych, a Jack zawsze była na końcu. Jeżeli mamy dość punktów idealista renegata, oczywiście zachowamy lojalność obu z nich, ale wybór opcji po prawej skutkuje utratą lojalności, co długofalowo może mieć duże konsekwencje.
Nasza misja jest zbyt ważna, by osobiste odczucia miały wchodzić nam w drogę.
Mam w dupie odczucia. Po prostu chcę ją ukatrupić.
Obie wiecie, z czym przyszło nam się zmierzyć. Zostawcie gniew dla zbieraczy.
Mogę odłożyć na bok osobiste urazy, ale tylko do końca misji.
Spoko. Możesz na mnie liczyć. Nie chciałabym, żeby zginęła, zanim sama jej nie wypatroszę.
Wszystko w porządku?
Pojawiłeś się w dobrym momencie. W porządku, dopóki ona będzie robić to, co do niej należy. Dzięki, Shepard.
I moi drodzy, tym oto akcentem kończymy sobie ten odcinek Mass Effecta. Wykonaliśmy w nim zadanie lojalnościowe póki co ostatnie. Dlaczego póki co? Dlatego, że mamy jeszcze miejsce na jednego rekruta, który nim będzie. Tego wam jeszcze zdradzić nie mogę, ale z całą pewnością tego rekruta powitacie, myślę, z radością.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Tak czy tak, zachęcam was do pozostawienia łapki w górę, komentowania, subskrybowania i klikania do opisu odcinka, a tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. To dla was chcę, trzymajcie się, pa pa!